Świątyni jest oczekiwany. Ta świątynia jest przygotowana na Jego przybycie. I możemy zastanawiać się nad tym, co, jakie miejsce jest najlepszym miejscem na to, by Bóg tam przebywał. I jest to świątynia naszego serca. I Bóg przychodzi do tej świątyni inaczej niż my to sobie wyobrażamy, inaczej niż my tego oczekujemy. Bo będziemy też słyszeli w tym czytaniu, że On przychodzi jako ten, który przetapia złoto, jako oczyszcza, jako ten, który oczyszcza, ten, który wydaje, wydawałoby się nam, ma moc, a On przychodzi jako dziecko. I ten czas Adwentu, tych jeszcze kilka godzin, które zostało do Bożego Narodzenia, to jest taki czas oczyszczania też naszych oczekiwań wobec Pana Boga. Jakiego Boga oczekuję? Czy On ma przyjść tak, jak ja tego chcę? Czy pozwalam Mu na to, by oczyszczał te moje wyobrażenia o Nim, że On nie przyjdzie w chwale, ale On przyjdzie w mojej codzienności. On nie przyjdzie i w tym roku nie naprawi wszystkich moich problemów. Ale On w tych problemach będzie ze mną. I być może to będzie zmierzenie się z moją słabością, z tym, że czegoś nie potrafię zrobić, z tym, że żyję w trudnych relacjach, które dzięki modlitwie, dzięki terapii, dzięki rozmowom będę umieć naprawić, ale On w tej mojej świątyni chce przebywać, w takiej, jaka ona jest dzisiaj.
Tej Eucharystii będę modlił się w intencji świętej pamięci Wiesława Pękali. Jest to msza święta od Ani Pękala z dziećmi, prosząc o dar życia wiecznego. Uznajmy teraz przed Bogiem nasze grzechy, słabości i prośmy, aby Chrystus okazał nam swoje miłosierdzie i swoje przebaczenie. Nad nami, Panie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, będziemy wkrótce obchodzić święta narodzenia Twojego Syna.
Dlatego Cię prosimy, niech nam miłownym sługom Twoim okaże miłosierdzie Słowo, które przyjęło ciało w łonie Maryi Dziewicy i zamieszkało między nami, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Malachiasza. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną. A potem nagle przybędzie do swojej świątyni Pan, którego wy wyczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Oto nadejdzie, mówi Pan zastępów. Ale kto przetrwa dzień jego nadejścia i kto się ostoi, gdy on się ukaże? Albowiem on jest jak ogień złotnika i jak łuk farbiarzy. Usiądźcie więc, jakby miał przetapiać i oczyszczać srebro, i oczyścić synów Lewiego, i przecedzi ich jak złoto i srebro. A wtedy będą składać Panu ofiary sprawiedliwe. Wtedy będzie miła Panu Bogu ofiara Judy i Jeruzalem, jak za minionych dni i pradawnych lat. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, dnia wielkiego i strasznego. I skłoni on serca ojców ku synom, a serca synów ku ich ojcom, aby nie przyszedł i nie poraził ziemi klątwą. Oto Słowo Boże.
Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, oczy ubogich swych dróg swoich. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi.
Wszystkie ścieżki Pana są pewne i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, alleluja,
Królu narodów, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego z mułu utworzyłeś. Alleluja.
alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza, ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jak chciałby go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali do siebie to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka Pańska była z nim. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia mówi o obdarowaniu Zachariasza i Elżbiety. Znając ich historię, wiemy, że bardzo długo czekali na potomka. Właściwie już nie byli pewni, że jeszcze wydarzy się taki cud, ale zapewne byli otwarci na to i przyjęli wolę Bożą w taki sposób, że Pan Bóg, chociaż wszystko wydawało się już niemożliwe, obdarzył ich. I też zobaczmy to, co oni dali od siebie, to byli cały czas wierni temu słowu, ponieważ Bóg prosi, żeby dziecię miało na imię Jan właśnie. Wszystko wskazuje na to, że to trochę nie ma sensu, bo takie były zwyczaje w tamtych czasach. Jednak i Zachariasz, i Elżbieta pozostają tutaj wierni. I myślę, że to jest dla nas też taka wskazówka, wierność Słowu Bożemu. Przez cały Adwent, ale w ogóle przez cały rok liturgiczny czytamy Słowo Boże, rozważamy, ono nas prowadzi ku zbawieniu. Jeśli uczestniczymy w tej liturgii, to wiemy, że te słowa są bardzo różne, ale pokazują też pewną drogę i pokazują pewne obdarowanie, które przygotował dla nas Pan Bóg. I już tak naprawdę na koniec Adwentu, kiedy już jedną nogą trochę stoimy tutaj w szopce i już jesteśmy gotowi, taką mam nadzieję, na przyjęcie tego słowa, które staje się ciałem, chciałabym dzisiaj, żebyśmy zatrzymali się na naszym obdarowaniu. Może to być też taka mała podpowiedź, jak spędzić trochę święta, jak się zachwycić sobą nawzajem, bo dużo czasu spędzamy razem zazwyczaj w święta. Czasami udaje nam się wyłączyć telewizor, te rozmowy, no dobrze, żeby były trochę inne. W internecie pojawia się mnóstwo memów, o czym nie rozmawiać, jakich życzeń nie składać, żeby nikogo nie dotknąć. I myślę, że to też jest bardzo ważne, bo te nasze słowa no, też powinny być takie może bardziej odświętne. I tak y, chciałabym dzisiaj wrócić do przypowieści, którą myślę, że każdy bardzo dobrze zna. To jest przypowieść o talentach. Wiemy, że sługa, który właśnie, Pan, który obdziela y, swoich służących talentami, jeden dostaje pięć, drugi dwa, a trzeci tylko jeden. Bardzo dużo czasu mi zajęło to, żeby tego nie porównywać, no bo od razu jakby rzuca się tutaj w oczy, że jest trochę niesprawiedliwie tutaj w tym momencie. Pięć talentów to jest sto lat pracy. Tak jakbyśmy dostali taką równowartość, no to można sobie policzyć tutaj od razu, że jeden talent to jest jednak trochę mniej. I dlaczego tak było? Dlaczego tak niesprawiedliwie zostali oni obdarowani? Benedykt szesnasty tłumaczy, że każdy dostał takie obdarowanie, w jak, jakie jest w stanie przyjąć, więc jakby to była ta pełnia, tak? To jest trochę tak jak z jakimś naczyniem. No wiadomo, że w szklance jest mniej, jeśli to jest szklanka taka normalna, niż w dużej butelce, ale jeśli nalejemy i będzie pełno, no to właśnie to jest to, co może pomieścić takie naczynie. I tak samo tutaj Ta Ewangelia to pokazuje, że każdy dostał tyle, ile w stanie był wykorzystać, a trochę przekładając na nasz język, tyle, ile jest mu konieczne do zbawienia. Nikt z nas nie dostał za mało, a na pewno też nie dostał za dużo, tak? Pan Bóg to wszystko sobie tak obmyślił. I kiedy jeszcze cofniemy się do tej pięknej historii, takiej bardzo malowniczej, o stworzeniu świata, jak się dokładnie przyglądamy, to kiedy Bóg stwarza poszczególne rzeczy, to mówi, że były dobre. Kiedy stwarza człowieka, zachwyca się, mówi, że jest bardzo dobry i stworzony na obraz i podobieństwo Boże. I myślę, że to jest już to pierwsze obdarowanie, którego nikt nam nie może odebrać. Sami możemy je trochę zepsuć, ale jest zawsze możliwość też naprawy. Dzisiaj jeszcze jest sakrament pokuty i jest jeszcze ta ostatnia chwila, żeby właśnie wrócić do tego obrazu i podobieństwa Pana Boga. Ale to takie jak refren powtarzające się, że było dobre, było dobre, a właśnie człowiek był bardzo dobry, to nam trochę ma też przypomnieć, może właśnie dobrze przed świętami, że każdy z nas jest bardzo dobry. Żyjemy w takiej wspólnocie obrazów Bożych i spotykamy się czasami w mniejszym, czasami w większym gronie i warto to zauważyć, po prostu, żeby te święta właśnie były takie trochę inne, żeby Jezus narodził się w nas, to wiemy, że też często musimy otworzyć się na tych, z którymi się spotykamy. Ta prawda jest niezaprzeczalna, to nie jest tak, że jeśli ja nie widzę tej dobroci, to, to Pan Bóg tego też nie widzi, bo wiemy, że, że On widzi inaczej. Jego spojrzenie jest bardzo uważne, ale też z taką ogromną troską i miłością. I Ewangelia o talentach związana jest też z obietnicą i z takim, z taką nową szansą jakby dla nas, z takim nowym odkryciem. W ogóle to słowo talent, które pojawia się w Ewangelii, na nowo, można powiedzieć, porządkuje świat, tak? Bo od tego właśnie bierze się, wcześniej to była jakaś jednostka miary, a tutaj to są też nasze zdolności, ale jakby w niektórych tłumaczeniach to są właśnie dary, które otrzymaliśmy od Pana Boga. I czasami ktoś mówi, ja no właśnie nie mam talentu, można nie mieć do czegoś talentu, sama nie mam talentu do śpiewu i wiem, że czasami mi to sprawia jakiś tam problem, ale zawsze jest tak, że znajdzie się ktoś obok, kto mi pomoże i to też może być wykorzystanie talentu innej osoby. To jest też bardzo ważne, żebyśmy odkrywali, że inni są nam dani po to, żebyśmy wspólnie podążali tą drogą. To, to nie jest tak, że dojdziemy sami i jakby nikt z boku nam nie jest potrzebny. Właśnie Pan Bóg tak ten świat wymyślił i tak go, można powiedzieć, skonstruował, że jesteśmy sobie nawzajem bardzo, bardzo potrzebni. Obok talentów jakby od razu trochę pojawiają się wady.
I to jest ciekawe, żeby spróbować swoje wady też wykorzystać do dobra. Tutaj mi się przypomina taka, taka historia opisana właśnie w książce Jak wykorzystać swoje talenty Kena Robinsona, który opowiada historię już pewnego lekarza. Zawsze jako dziecko, później jako też młody chłopak, no trochę się buntował na to, bo był bardzo niskiego wzrostu, taki filigranowy i twierdził, że no nie będzie miał poszanowania wśród ludzi, tak? No bo, bo jakoś tak uważał, że to może mu bardzo, bardzo przeszkadzać, ale marzył o medycynie, dostał się na studia medyczne i trochę szukał dla siebie drogi, co mógłby robić, żeby spełniać się jako lekarz. Odkrył, że ma bardzo dobry kontakt z dziećmi, został pediatrą. Mieszkał w jakiejś tam małej miejscowości, więc był bardzo szybko znanym pediatrą i okazało się, że wszystkie dzieci, jeśli miały przyjść do lekarza, to lubiły chodzić do niego, no bo właśnie on nie sprawiał takiego wrażenia srogiego, dużego lekarza, którego każdy się boi, ale był trochę tak na ich poziomie. No i właśnie Robinson to tłumaczy, że można trochę swoje wady, które my uważamy jako wady, wykorzystać do dobra i przemienić w talenty, tak? Myślę, że rodzice też widzą często, że jeśli na przykład dziecko bardzo dużo mówi, są takie dzieci, to jest często wybierane w szkole do jakichś tam przedstawień, do reprezentowania klasy, no i w ten sposób może wykorzystać to swoje wielomówstwo czy gadulstwo do tego, żeby w jakiś sposób też no, po prostu pomóc innym, tak? Bo są takie dzieci, które nie lubią być gdzieś na świeczniku, nie lubią występować, ale za to właśnie lubią mieć w grupie kogoś takiego, kto zawsze będzie im pomagał. I to jest takie fajne, żeby popatrzeć tak naprawdę na siebie z takim, z taką dużą radością, że zostaliśmy po pierwsze bardzo obdarowani, a po drugie, że możemy przez całe życie wykorzystywać te talenty, żeby też sprawiać radość innym. Ja bardzo polecam tutaj wszystkim rodzicom, dziadkom, żeby porozmawiali ze swoimi właśnie czy dziećmi, czy wnukami na temat ich talentów, nie skupiając się na tych skrzypcach, matematyce czy językach obcych, ale na takich talentach, które może są trochę mniej zauważalne, które są no właśnie takim wyjątkowym obdarowaniem, tak? Że widzimy, że jest coś takiego szczególnego, że ma to dziecko właśnie tylko yy, i, i to nie jest takie właśnie spektakularne, że wszyscy to widzą, ale może to być yy, tylko zauważalne yy, dla bliskich i to jest wtedy takie fajne, kiedy też pozwolimy dzieciom, no właśnie, odkrywać to, ale też kiedy im pokażemy, tak, że Bardzo cenimy siebie nawzajem, bo też to może być właśnie taka relacja w rodzinie czy wśród bliskich, za coś takiego wyjątkowego, tak? Czasami słyszymy, że ktoś w niezwykły sposób potrafi właśnie organizować jakieś spotkania rodzinne czy takie spotkania z bliskimi, że tylko jemu tak się udaje. Ktoś umie pięknie zadbać, no właśnie, o wystrój w domu i to jest takie wyjątkowe, tylko czasami te rzeczy nam chyba trochę tak powszednieją, że zapominamy, a, a szukamy jakichś takich wielkich talentów i właśnie liczymy na to, że, że one będą bardzo widoczne. Czasami będą, czasami nie. No, tak jesteśmy właśnie stworzeni. Więc dobrze by było, żeby te święta były takim odkrywaniem tego obdarowania. No, oczywiście największym obdarowaniem będzie tutaj sam Jezus Chrystus, który do nas przychodzi, który już puka do świątyni naszego serca, jak powiedziała siostra. Chce się dobrze poczuć i takim też właśnie naszym prezentem dla Niego może być to, że Mu przygotujemy takie wyjątkowe miejsce, ale też, że zauważymy, że każdy z nas jest bardzo potrzebny, że nie ma osób, które gdzieś tam są niepotrzebne. Tutaj przypomina mi się taka bajka, trochę bajka, a myślę, że taka dość prawdziwa historia, że spotkała się duża chochla z małą łyżeczką do espresso, tak? Jakby no, dwie skrajności, można powiedzieć. I ta chochla bardzo tak dogryzała łyżeczce, że ona jest taka mała, że jakby miała zupę przenosić z jednego naczynia do drugiego, no to by to trwało godzinami, ale też ta zupa by ostygła, a nią można wszystko nabrać, wszystko w ogóle zrobić i jest taka ważna w tym gospodarstwie domowym. No oczywiście łyżeczka tego wysłuchała, popatrzyła też, no można powiedzieć, z taką dużą pokorą i świadomością siebie i skwitowała tak: spróbuj zamieszać espresso w filiżance. I to mi się wydaje, że też tak pokazuje, że każdy z nas jest obdarowany, no właśnie, na te nasze możliwości, ale każdy z nas jest niezwykle potrzebny. To jest taka, myślę, że dobra nowina też wynikająca z tej przypowieści o talentach, ale w ogóle dobra nowina, którą słyszymy od Boga, no bo jeśli jestem bardzo dobry, stworzony na Jego obraz i podobieństwo, to, to tak zwyczajnie mogę się sobą też ucieszyć. Oczywiście tymi, którzy są wokół nas, może trochę spojrzeć na nich w innym takim klimacie. Święta sprzyjają też temu, żeby no właśnie być bardziej życzliwym. Oczywiście mówi się o tym, żeby cały rok o tym pamiętać, ale, ale jest to taki moment, kiedy patrzymy trochę inaczej, kiedy no ten sam klimat już do tego bardzo nas zachęca. Dlatego ja bym chciała życzyć Nam wszystkim, żeby te święta były takim czasem odkrywania, obdarowania, może tych talentów, których nie zauważamy, może takiego zatrzymania się w rodzinie nad tym, co mamy, co jesteśmy właśnie w stanie wykorzystać, czasami nad tymi wadami, które są i tego nie da się czasami ukryć, i w jaki sposób też te wady możemy przemieniać w to, co piękne. Jeszcze jutro się spotkamy tak adwentowo, ale myślę, że te ostatnie godziny tak naprawdę mogą być takim czasem takiej dużej radości, że każdy z nas jest ważny, każdy z nas jest potrzebny i każdemu z nas Pan Bóg dał tyle, ile jesteśmy w stanie przyjąć, ale też tyle, ile jesteśmy, ile potrzebujemy do tego, żeby być blisko Niego i żeby dzielić się też z innymi tą radością i tym obdarowaniem, które jest takie niezwykłe, no bo właśnie jest od Niego.
Trwając w oczekiwaniu na przyjście Pana, też prośmy teraz Boga w intencjach Kościoła, świata. Módlmy się za wspólnotę Kościoła, aby przez nauczanie i łaskę Bożą umacniała i jednoczyła wszystkie swoje dzieci. Ciebie prosimy. Módlmy się za biskupów, prezbiterów, aby ich postępowanie współbrzmiało ze sprawowanymi przez nich sakramentami i głoszonym słowem. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi oddalonych od Kościoła, aby odnaleźli drogę, która będzie prowadziła ich do wspólnoty. Ciebie prosimy. Módlmy się za organizacje społeczne, aby swoje dzieła podejmowały jako służba dla Królestwa Bożego. Ciebie prosimy. Za zmarłych módlmy się za świętej pamięci Wiesława Pękala, byś Ty, Panie, pozwolił mu oglądać siebie w Królestwie Chwały twarzą w twarz. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas, za nasze rodziny, aby serca każdego z nas narodziły się z Chrystusem i byśmy potrafili przenosić tego Chrystusa wszystkim. Ciebie prosimy. Panie, który jesteś dobry i łaskawy, Ty litujesz się na widok naszej niedoli. Wspomóż nas swoim miłosierdziem i wysłuchaj modlitw, które do Ciebie dzisiaj zanosimy przez Chrystusa Pana naszego. Dzisiejsza taca przeznaczona jest na potrzeby sióstr. Z całego serca dziękuję za Waszą szczodrobliwość. Bóg zapłać.
O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Choć idę przez ciemną dolinę, niczego nie muszę się trwożyć, bo pasterz mój zawsze jest przy mnie, w obronie mej stanąć gotowy. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Z rąk Twoich.
Mówiłem o tym, jak kiedyś ksiądz profesor Tischner mówił kazanie do dzieci i mówił o tym stworzeniu świata i pytał dzieci, co Pan Bóg stworzył. I tam opowiadają oczywiście jakieś tam krówki, stworzył pieska, kotka i tak dalej. Ale Tischner mówi, ale co jest najważniejszego? No i znowu dzieci kontynuują, że stworzył rybki, jakiegoś tam żółwia i tak dalej, ale w końcu taka Ania najmniejsza szarpie, mówi, że ona chce powiedzieć i mówi, teraz to już chyba tylko jo. I tak sobie pomyślałem, każdy o tym myślał, ale nikt nie chciał o tym powiedzieć. I każdy jest ważny, niezależnie od tego, kim się jest, jaki, czy jest się małym, czy dużym, każdy ma swoje miejsce. Teraz to już chyba tylko jo, więc życzę wam dobrego czasu, dobrego wieczoru, Pan Bóg błogosławi. Dzieci zapraszam po lizaki, ale dzisiaj będzie post, bo lizaki zjemy dopiero jutro w Dzień Bożego Narodzenia. Takie będzie wyzwanie, ok? Przyjmujecie wyzwanie? Może być? Więc dzisiaj dostaniecie, ale jutro zjecie. Taki ewenement będziemy mieli. Pan z wami.
Duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Obyśmy mógł bronić raczej. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i mędrcy,
Które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą sprowadź do piekła. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie, wielka światłość w cieniu będzie. Alleluja, alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie, wielka światłość w cieniu będzie. Alleluja, alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie, wielka światłość w cieniu będzie. Alleluja, alleluja.